W tym filmie pokażę Wam moją technikę sadzenia pomidorów oraz opowiem Wam, jakie rodzaje pomidorów wybrałam do sadzenia. Pomidory to są moje ulubione warzywa i staram się co roku wyhodować ich jak najwięcej. Uwielbiam je w każdej postaci, na surowo, w zupach, sałatkach, ale przede wszystkim uwielbiam zapach zerwanego pomidora prosto z krzaka. W tym roku postanowiłam wyjść trochę spoza strefy komfortu i spróbować kilku nowych odmian. No i mam nadzieję, że mnie ten wybór nie zawiedzie. W tym roku posadzę 4 odmiany. Pierwsza to jest Giulietta, to odmiana dająca wydłużone cylindryczne owoce, ponoć które są idealne do sosów i zup. Druga odmiana to Słodki Milion. Jest to bardzo popularna odmiana pomidorów koktajlowych o bardzo słodkich, małych owocach. Ponoć jest to odmiana odporna na wszelkie choroby i daje ogromne ilości owoców. Trzecia odmiana to Słodki Sukces. No i mam nadzieję, że to będzie <laughs> sukces. Jest to bardzo podobna odmiana do Słodki Milion. A wybrałam ją dlatego, żeby sprawdzić, która z tych odmian zachowa się lepiej w moich warunkach. A teraz gwóźdź programu. Czwarta odmiana, którą będę sadzić, która się nazywa Big Daddy. Jest to odmiana o dużych, mięsistych owocach, które osiągają wagę do 500 gramów. Charakteryzują się wyśmienitym smakiem, są odporne na choroby, są bardzo mięsiste. Próbowałam już je hodować w zeszłym roku i otrzymałam po prostu niesamowitą ilość owoców. Dlatego mam nadzieję, że w tym roku będzie podobnie. Także zapraszam do sadzenia.
Nasiona pomidorów sieję w pojemnikach o wielkości 5 na 5 cm. Używam ziemi do siewek, która jest lekka i dobrze przepuszczająca wodę. Napełniam każdy pojemniczek do 3/4 wysokości i delikatnie ugniatam. Jeśli jest za mało ziemi, dosypuję. Ostrożnie otwieram każdy woreczek, aby nie zgubić nasion, bo najczęściej jest ich tam tylko 5. Ja z reguły sadzę po 2 do 4 nasionka w każdym pojemniku, gdyż są one wystarczająco duże, aby pomieścić kilka pomidorów. Delikatnie przykrywam nasiona cienką warstwą ziemi. Doniczki stawiam na podstawkach, a następnie całość owijam folią. Folia zapobiega zbyt szybkiemu wysychaniu podłoża, utrzymuje względnie stałą temperaturę. Ja swoje doniczki trzymam w nieogrzewanym tunelu, więc takie maty grzewcze to idealny sposób, aby ogrzewać ziemię aż do wykiełkowania nasion. I z tego wszystkiego zapomniałam o podlewaniu. Musiałam odwinąć folię i podlać nasiona. Ten krok najlepiej zrobić zaraz po przykryciu nasion cienką warstwą ziemi. No ale cóż, życie. A wracając do mat grzewczych, to przyspieszają one kiełkowanie, utrzymując optymalną temperaturę gleby, co jest szczególnie korzystne dla roślin ciepłolubnych, takich jak pomidory czy papryka. Dzięki nim nasiona wschodzą szybciej, równomierniej i z większą skutecznością. Zapewniają stabilne warunki niezależnie od temperatury otoczenia, co pozwala na wcześniejszy wysiew i lepszą kontrolę wilgotności podłoża.
I w ten sposób rozpoczęłam kolejny pomidorowy sezon, który mam nadzieję będzie obfity. Teraz tylko odrobina cierpliwości, a już na pewno za kilka dni zobaczę pierwsze siewki. Jeśli chcecie wiedzieć, co robię z pomidorowymi dziećmi, koniecznie obejrzyjcie ten film.